Witam, witam, witam. Tunciu, uśmiechnij się do kamerki. Jeszcze raz.
Przestań.
No please.
Please.
<laughs> Tatunciu pali sobie peta. <laughs> Idzie sobie z pieskiem. Zrobię wam zdjęcie. Zrobię wam zdjęcie.
Piesek. Zimno, nie?
Gdzie tu się robi zdjęcia? Kurde no. Chyba tu.
Ani piesek. To cały czas ciągnie głupi.
A no tak, tu. No Jezus! Stójcie normalnie. Idzie sobie rodzinka. Teraz zdjęcie pan i piesek. Dobra. Jesteśmy w Międzywodziu. Tam jest zalew. Ćwir, ćwir, ćwir. Jesteśmy sobie gdzieś nad zalewem. Właśnie wracamy. Idą tam przepiękni Małgorzata i Piotr. Dobra, koniec bajki. Jej, jej, jej. Właśnie wracam. Szybciej! Serio? Nudy, dy, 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 dy. Nudy, nudy, nudy. Pan. Chciałam być juba, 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 juba. <laughs>